Ostatni tydzień był zdominowany przez reprezentację Polski i cyrk wokół tego, dlatego w dzisiejszym odcinku newsów z Ekstraklasy skupimy się na tym, co działo się w naszych rodzimych klubach, a działy się tak naprawdę dwie najciekawsze rzeczy, bo po pierwsze Fornaldo zmienił Koronę na Widzew, co jest naprawdę fajnym ruchem. Po drugie, Legia w końcu znalazła trenera, także przybliżymy sobie w tym odcinku postać pana Edwarda Iordanescu, także bez przeciągania, pamiętajcie o łapce w górę, subie, komentarzu oraz o tym, żeby wejść na stronę Sympatycy Przeciętnego Futbolu i sobie coś kupić. Bardzo przyjemne rzeczy, fajne koszulki, czapki, skarpetki, bluzy. Link do sklepu jest w opisie i co? Przejdźmy może do odcinka. Zaczniemy od Fornalczyka w Widzewie, bo no robi robotę ten transfer. Naprawdę jest to świetny ruch ze strony Widzewa i ze strony piłkarza. Ze strony Widzewa dlatego, że stawia na młodego Polaka, daje mu szansę na rozwój. Co więcej, daje sobie szansę na to, żeby na nim zarobić. Ze strony piłkarskiej też fajny ruch, bo po pierwsze Fornalczyk zostaje w lidze, którą zna. Chce jeszcze tutaj coś udowodnić, być może chce pokazać, że w tej lidze ma jeszcze coś do zdobycia, być może kolejny transfer również będzie wewnątrz ligi. Także naprawdę rozsądny ruch. Podoba mi się to z tego względu, że żyjemy w czasach, kiedy polskie talenty, kiedy prosto kopną piłkę, są wypychane za granicę, bo menadżer musi na tym zarobić. I tutaj piję między innymi do fabryki futbolu, ale nieważne. Tak. A tutaj mamy Fornalczyka, który zostaje w Ekstraklasie, zostaje w Widzewie, który ma naprawdę spore aspiracje na nowy sezon. Ciekawe transfery też dokonał już, będą dokonywane pewnie. Także naprawdę fajne środowisko do rozwoju dla Fornalczyka. I super jest to, że właśnie będzie się rozwijał w tej lidze, że zostanie, bo on jest takim, kurczę, no fajny, fajny zawodnik po prostu. W tej Koronie też grał dobrze, jest przebojowy, ma ten przebój, nie boi się pójścia w drybling, nie boi się pojedynków sam na sam. Kawał piłkarza, nawet pokazał to ostatnio na Euro w czasie meczu z Gruzją, bo z Portugalią to tam nikt za wiele nie pokazał z Polski. Natomiast w czasie meczu z Gruzją pokazał, że naprawdę był wtedy chyba jednym z najlepszych Polaków na boisku. Nie rozumiem, dlaczego trener go zdjął z boiska, ale jednak no tutaj widzimy, że w tym Widzewie naprawdę, naprawdę jest miejsce, jest potencjał. Będą mieli z niego kupę pociechy, skoro nawet w Koronie dawał radę. Korona płacze, Korona nie płacze. Kibice z tego, co widziałem, są zadowoleni, że zarobią na transferze, zarobią na piłkarzu, będą mogli kupić kogoś innego. Same plusy tego transferu, naprawdę. Oby więcej takich w naszej rodzimej lidze. No i najważniejsze z tego odcinka, Edward Iordanescu, nowy trener Legii, został dzisiaj oficjalnie zaprezentowany. Michał Żewłakow mówił, że ciężko było znaleźć, było to dużo wysiłku, żeby znaleźć godnego trenera dla Legii, ale podobno udało im się. Iordanescu podpisał dwuletnią umowę ze stołecznym klubem, także też no, Oby dotrwał do końca tego kontraktu. Jeżeli chodzi o jego osiągnięcia, no to takim największym chyba jest Euro 2024 i to, że prowadził tam kadrę Rumunii, z którą wygrał grupę. Naprawdę z tego Euro Rumunię pamiętam jako takie jedno z objawień obok Gruzji. Grali świetną piłkę po prostu, grali fajną piłkę, przyjemnie się to oglądało, nie bali się atakować. No super, super drużyna to była. Miejmy nadzieję, że no Legia też tak będzie wyglądać pod jego wodzą. Jego ojciec jest ogólnie w Rumunii ogromną legendą, także tutaj sam trener mówi dzielnie, sam Edward mówi, że no chciałby wyjść z cienia ojca. Kto wie, może akurat w Legii. Na Weszło jest taki artykuł, który go troszeczkę opisuje. Takie najciekawsze rzeczy, jakie z niego można wyciągnąć, no to na pewno to, że Iordanescu jest bardzo religijnym człowiekiem, skupia się na detalach i też wszystko musi wiedzieć. Jest bardzo dociekliwy w swojej pracy, także też na pewno to jest plus, patrząc na to, jakim jest trenerem. Tutaj też no, mówi się o nim, że jest bardzo ambitny i zawsze musi być najlepszy. Przytaczana jest po stokroć historia o tym, jak gdzieś tam latem na zgrupowaniu grali w karty, no i po prostu wszyscy byli zadowoleni, no on w pełni skupiony, bo chciał wygrać. No wiadomo, ile w takich historiach jest prawdy, ale jeżeli jest aż tak profesjonalny, no to na pewno też dobrze o nim świadczy. Łukasz Szukała, którego trochę znam, bo to jest były zawodnik z Steauy Bukareszt, twierdzi, że piłkarze Legii nie będą mieli z nim lekko, bo jest naprawdę bardzo, bardzo wymagający na treningach i nie będą się mogli przy nim obijać. Mówi się o nim, że dużą wagę przykłada do dyscypliny i dużo rozmawia ze swoim sztabem, co też w Polsce nie jest do końca takie oczywiste. Dużo planuje, naprawdę potrafi sobie bardzo dużo zaplanować, także też no, rysuje się na razie jako taki świetlany, idealny kandydat dla Legii. Potrafi też uwypuklić największe atuty swoich drużyn, ale jednak budowanie tego składu zaczyna ciągle i zawsze od defensywy też. Więc tutaj możemy się spodziewać pewnych zmian w grze defensywnej Legii, bo dla Iordanescu ta defensywa jest po prostu najważniejsza. No i tak jak mówiłem, jego ekipę cechuje tak naprawdę żelazna dyscyplina i pragmatyzm, więc tutaj nam się rysuje taki obraz no, troszeczkę Maxa Allegrego, troszeczkę może na wyrost, ale trenera Atletico Madryt, którego nazwisko wyleciało mi teraz z głowy, Diego Simeone. Kładzie też duży nacisk na organizację drużyny w niskim i średnim pressingu. Co więcej, on też nie boi się tego, żeby oddać rywalowi piłkę i wyczekiwać ich błędu, co może nie do końca się akurat tutaj podobać sympatykom Legii, bo to będzie zwiastowało taką bardziej grę z kontry, no ale mimo wszystko. I tutaj kolejny raz w tych różnych artykułach w internecie pojawia się to, że jednak no, najbardziej przykłada grę do obrony i jego drużyny charakteryzuje to, że angażują dużą liczbę zawodników do gry w obronie. Także też no, tutaj będzie, podejrzewam, bieganie za tą piłką, wracanie do obrony i nie będzie tak, że ktoś sobie będzie truchtał w okolicy połowy boiska i tyle. No nie, tutaj będzie trzeba cały czas mocno cisnąć, także taka intensywność może się kibicom spodobać.
I to chyba tyle z ciekawostek o Iordanescu, które udało mi się gdzieś tam wyszperać w internecie. Tutaj statystykami Was nie będę zanudzał, bo to mówi każdy. No co, miejmy nadzieję, że w Legii się sprawdzi. Na dzisiaj w tym odcinku tyle ode mnie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i słyszymy się chyba w środę na raporcie z Mediolanu. Trzymajcie się i do zobaczenia.